Cześć Wam, kłania się Piotrek. Na naszym kanale znajdziecie już nieco informacji o szlifierkach kątowych, ale o akumulatorowych modelach wciąż jest dosyć niewiele. A tutaj mam taki model, więc nadarza się ku temu okazja. Profesjonalny Bosch z opisem G W S osiemnaście wolt i dopiskiem dziesięć. Fajna, lekka konstrukcja z potężnym akumulatorem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pamiętajcie, jeżeli chcecie ją kupić, w opisie tego nagrania znajdziecie jej najniższą cenę, a tymczasem przejdźmy do testów.
Zacznijmy więc od tego, że testowany przez nas model to sensownie wycenione urządzenie przeznaczone do prac profesjonalnych. Posiadając kompatybilny akumulator, za samą szlifierkę zapłacimy około siedemset złotych. Nieco więcej, bo tysiąc sto złotych kosztuje zestaw z pojedynczym akumulatorem i walizką i to będzie pewnie taki najpopularniejszy wybór. Rozwiązanie jest o tyle atrakcyjne, że pozwala nam na zapoznanie się z rozwiązaniami stosowanymi przez niemiecki koncern również we flagowych urządzeniach. No i tutaj szybko na pierwszy plan wysuwa się wyposażenie. Dostarczony do nas zestaw zapakowano w wygodną walizkę systemową L-Box z systemem szybkiej instalacji. Pakiet startowy składa się z dwóch potężnych osiemnastowoltowych akumulatorów litojonowych o pojemności pięciu amperogodzin każdy. Ogniwa wyposażono w obudowę z wyświetlaczem stanu naładowania. Jak przystało na flagową konstrukcję, mamy tutaj do czynienia z szybką ładowarką z chłodzeniem aktywnym. Pełne naładowanie baterii zajmuje jej przeciętnie między czterdzieści a sześćdziesiąt minut. To bardzo dobry wynik i myślę, że biorąc pod uwagę, z jak dużą pojemnością mamy do czynienia, nawet rewelacyjny. Sama szlifierka to konstrukcja bezszczotkowa z gwintem M czternaście przeznaczona do tarcz o średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów. Jej napięcie nominalne wynosi osiemnaście woltów, a maksymalna prędkość obrotowa osiąga do dziewięciu tysięcy obrotów na minutę. Specyfikacja wygląda dobrze, ale dość typowo, przynajmniej nim nie zapoznamy się z listą dodatkowych udogodnień. Najciekawiej wyglądają tutaj kwestie bezpieczeństwa. Intelligent Brake System to w gruncie rzeczy system, który powoduje, że tarcza zatrzymuje się w momencie wyłączenia narzędzia, ale również pomoże uniknąć wypadków typu niekontrolowany start w sytuacji zaniku i powrotu zasilania. Rozwiązanie zresztą składa się z kilku technologii. Pierwsza z nich to Drop Control, czyli automatyczne zatrzymywanie pracy narzędzia w razie jego upuszczenia. Podobnym rozwiązaniem jest również zastosowany tutaj Kickback Control, czyli system, który automatycznie zatrzymuje ostrze w razie zablokowania tarczy, a jego aktywacja prowadzi do natychmiastowego wyłączenia silnika. Ogólnie rzecz biorąc, zrobienie sobie krzywdy tą szlifierką wymaga chyba celowego działania, bo producent zabezpiecza nas przed wszystkimi możliwymi wypadkami. Zresztą bezpieczeństwo pracy zwiększa również miękka i całkiem rozsądnie wyprofilowana rękojeść i tutaj pojawia się kwestia wygody i ergonomii pracy. Cała szlifierka jest obsługiwana całkowicie beznarzędziowo. Użytkownik może zmieniać tarczę, ustawiać pozycję osłony czy zmieniać położenie rączki bocznej. Praca przebiega bardzo szybko.
Wróćmy więc do akumulatorów. Podstawowe baterie o pojemności pięciu amperogodzin pozwalają na około trzydziestu minut ciągłej pracy. Podczas naszych testów stosowaliśmy również opcjonalne osiemnastowoltowe ogniwa ProCore. Jak zapewnia producent, przy zastosowaniu baterii ProCore moc testowanej szlifierki to ekwiwalent tysiąca watów w urządzeniu sieciowym. Teraz na chwilę zostawię Was z nagraniem i za chwilę wrócę, żeby podsumować nasz test. Jak mogliście zobaczyć na materiale, pracę z tym modelem przeprowadziliśmy przy wykorzystaniu wielu materiałów od stali i miedzi przez drewno po ceramikę. Żadne z tych zadań nie było w stanie realnie przeciążyć silnika. Wspominałem też już wcześniej, że nie mieliśmy zbyt dużo styczności ze szlifierkami akumulatorowymi. Myślę, że odstraszało nas właściwie to samo co wszystkich, czyli wysoka masa i ograniczony czas pracy. Tylko że w przypadku tego modelu te problemy po prostu nie występują. Konstrukcja nie jest odczuwalnie cięższa od modeli przewodowych, a brak przewodu sprawia, że delikatna różnica jest właściwie rekompensowana przez ergonomię. Czas pracy, jak już udowodniliśmy, nie będzie stanowił problemu, bo baterie po prostu ładują się nawet cztery razy szybciej niż rozładowywują. Widzimy natomiast, że pojawiają się możliwości, które dotychczas nie były takie oczywiste. Na przykład wyjazd do klienta jest możliwy bez pytania, czy ma dostęp do zasilania. Prace wykonywane w terenie nie wymagają agregatu, a cięcia generujące dużo pyłu możemy wykonywać z dala od domu. W ogólnym rozrachunku jest to sprzęt warty polecenia.
No i to tyle na temat tego urządzenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Przypominam, najniższą cenę tej szlifierki znajdziecie w opisie nagrania. No i tak, jeżeli interesują Was urządzenia akumulatorowe, koniecznie zostawcie komentarz, dajcie nam znać. Jeżeli macie jakieś pytania o ten model, również zostawiajcie komentarze. Chwilę jeszcze u nas będzie, więc będziemy mogli coś specjalnie dla Was przetestować. Jeżeli się podobało, jeżeli było przydatne, pomocne, kliknijcie łapkę do góry, kliknijcie oczywiście również subskrybuj, abyście dostawali powiadomienia, a my żebyśmy mogli nagrywać dla Was więcej. Tymczasem dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!